Warszawa, stolica Polski, budziła się pod typowo szarym listopadowym niebem. Zimna aura była doskonałym odzwierciedleniem emocjonalnego stanu Anny Kowalskiej, 39-letniej odnoszącej sukcesy bizneswoman, która przeżywała jeden z najbardziej burzliwych okresów w swoim życiu. Anna spędziła ostatnie miesiące walcząc o utrzymanie swojej firmy doradczej, jednocześnie próbując poradzić sobie z problemami w małżeństwie z Tomaszem, na pozór idealnym księgowym. Małżeństwo Anny i Tomasza nie było już takie jak kiedyś. Po latach wspólnego życia funkcjonowali jak obcy pod jednym dachem, dzieląc ciche posiłki i unikając głębszych rozmów. Tomasz był zawsze zajęty, czy to pracą, czy swoimi hobby, a Anna czuła narastającą pustkę. Podczas rodzinnej kolacji z okazji urodzin jej starszego brata, Jakuba, Anna ponownie spotkała swojego 24-letniego siostrzeńca, Mateusza, który spędził ostatnie lata na studiach w Niemczech. Mateusz był inteligentny, charyzmatyczny i miał urok, którego nie dało się nie zauważyć. Anna czuła się winna, zauważając te cechy u kogoś tak bliskiego, ale nie mogła zaprzeczyć, że Mateusz stał się atrakcyjnym mężczyzną. Mateusz, śmiejąc się podczas kolacji. Ciociu Anno, wyglądasz na tak poważną. Zawsze myślałem o tobie jako o najbardziej energicznej osobie w rodzinie. Anna, uśmiechając się lekko. Chyba lata zmieniają ludzi, Mateuszu. Może także odpowiedzialności. Podczas kolacji Mateusz okazał zainteresowanie rozmową z Anną na temat jej życia i kariery. Wspomniał, że myśli o powrocie do Warszawy, aby pracować nad projektem technologicznym, a Anna poczuła się poruszona jego uwagą, czymś, czego od dawna nie doświadczała ze strony Tomasza. Spotkanie było krótkie, ale zostawiło Annę w stanie zamętu. Wiedziała, że Mateusz jest jej siostrzeńcem i że myśli, które zaczęły pojawiać się w jej głowie, były niewłaściwe, ale nie mogła ich powstrzymać. Coś w niej się budziło, coś, co wykraczało poza jej niezadowolenie z małżeństwa. Dni po rodzinnej kolacji przyniosły Annie Kowalskiej mieszankę niepokoju i oczekiwania. Starała się ignorować dziwne połączenie, które poczuła z Mateuszem, ale nie mogła przestać się zastanawiać, czy on coś zauważył. Tomasz jak zwykle był pochłonięty pracą, zostawiając Annę samą z jej myślami i wątpliwościami. Kilka tygodni później Mateusz skontaktował się z Anną. Był z powrotem w Warszawie i chciał wiedzieć, czy mogłaby pomóc mu z kontaktami do projektu startupowego, który rozwijał. Anna, niechętna, ale niezdolna do odmowy, zgodziła się spotkać z nim w eleganckiej kawiarni na Śródmieściu. Mateusz. Ciociu Anno, nie wiesz, jak bardzo podziwiam to, co zbudowałaś. Twoja firma to dla mnie wzór.
Anna, uśmiechając się, starając się ukryć dyskomfort. To miłe z twojej strony, Mateuszu. Ale jestem pewna, że szybko prześcigniesz moje osiągnięcia. Jesteś młody i pełen pomysłów. Podczas rozmowy Anna zauważyła, jak bardzo Mateusz był ujmujący. Był pewny siebie, elokwentny, a przede wszystkim wydawał się szczerze nią zainteresowany jako osobą, coś, czego Tomasz nie okazywał od lat. Kiedy się żegnali, Mateusz zaskoczył ją mocnym uściskiem, który przyspieszył bicie jej serca. W kolejnych tygodniach spotkania między nimi stawały się coraz częstsze, zawsze pod pretekstem pracy. Mateusz zaczął szukać u Anny porad nie tylko dotyczących biznesu, ale także życia osobistego. Dzielił się swoimi marzeniami i obawami, a Anna czuła się odmłodzona w jego towarzystwie. Pewnego wieczoru, po długiej kolacji przy winie, świętując postępy projektu Mateusza, wydarzyło się coś niespodziewanego. Gdy wracali do samochodu Anny, zapadła pełna napięcia cisza. Kiedy odwróciła się, by się pożegnać, Mateusz spojrzał na nią inaczej, bardziej intensywnie. Mateusz, cicho. Czy wiesz, jak niesamowita jesteś, ciociu Anno? Myślę, że nigdy nie spotkałem nikogo takiego jak ty. Zanim zdążyła odpowiedzieć, Mateusz pochylił się i ją pocałował. Przez chwilę Anna była sparaliżowana, ale nie potrafiła się cofnąć. Pocałunek był krótki, ale wystarczający, by zmienić wszystko między nimi. Gdy się odsunęli, Anna spojrzała na niego, zdezorientowana i przerażona. Anna, szepcząc: Mateuszu, to był błąd. Nie możemy tego robić. Mateusz, wiem, że to skomplikowane, ale nie mogę udawać, że nic do ciebie nie czuję. Anna zostawiła Mateusza i odjechała do domu, z emocjami w rozsypce. Wiedziała, że to, co się stało, było złe, ale nie potrafiła zignorować tego, co czuła. Tym razem zdrada dotyczyła nie tylko Tomasza, ale także jej własnych wartości, które zawsze ceniła. W kolejnych dniach Anna próbowała unikać Mateusza, ale on nadal wysyłał wiadomości, przepraszając i wyznając swoje uczucia. Anna znalazła się w sytuacji bez wyjścia, stojąc w obliczu nieudanego małżeństwa i zakazanego pragnienia, które groziło zniszczeniem wszystkiego, co zbudowała. Tymczasem Tomasz zaczął zauważać emocjonalny dystans Anny. Starał się to nadrobić, zapraszając ją na weekend poza miastem, ale inicjatywa przyszła zbyt późno. Anna była już pochłonięta poczuciem winy i wewnętrznym konfliktem. W pracy sytuacja zaczęła wpływać na jej wydajność. Współpracownicy, a zwłaszcza jej lojalna asystentka Karolina, zauważyli, że coś jest nie tak. Karolina. Anno, ostatnio wyglądasz na bardzo rozproszoną. Czy mogę jakoś pomóc?
Anna, ukrywając swoje zmartwienie. Dziękuję, Karolino. To tylko trudny okres. Przejdzie. Sytuacja osiągnęła punkt krytyczny, gdy Anna otrzymała niespodziewane zaproszenie na rodzinną kolację w domu Jakuba, ojca Mateusza. Wiedziała, że będzie musiała ponownie zmierzyć się z Mateuszem, ale nie była pewna, jak się zachować. Tego wieczoru, siedząc przy stole z rodziną, Anna unikała spojrzeń Mateusza, ale przez cały czas czuła jego obecność. Kiedy wszyscy byli zajęci, zbliżył się do niej i wyszeptał: Mateusz, musimy porozmawiać, Anno. Nie możemy tak dalej. Tego wieczoru po kolacji u Jakuba Anna postanowiła zmierzyć się z sytuacją. Zgodziła się spotkać z Mateuszem następnego dnia w spokojnym parku nad Wisłą, z dala od ciekawskich oczu rodziny. Pogoda była mroźna, a dźwięk wiatru mieszał się z szumem wody. Anna. Mateuszu, to musi się skończyć. Nie możemy tego kontynuować, nawet tych ukrytych rozmów. Jesteśmy rodziną. To jest złe na tak wielu poziomach. Mateusz. Wiem, że to złe, ale to, co do ciebie czuję, jest prawdziwe. Nie mogę tego ignorować. I myślę, że ty też coś czujesz. Anna, głęboko wzdychając. Mateuszu, to, co czuję, nie ma znaczenia. Jestem mężatką. Jestem starsza. Jesteś moim siostrzeńcem. To może zniszczyć nie tylko moje życie, ale całą naszą rodzinę. Mateusz próbował przekonać ją, by dała szansę temu, co nazywał prawdziwym uczuciem, ale Anna była stanowcza. Odeszła ze spotkania, zdeterminowana, by zakończyć tę sytuację, choć kosztowało ją to wiele emocjonalnie. Napięcie między nimi nie umknęło jednak uwadze innych. Podczas kolejnego rodzinnego wydarzenia Jakub zauważył, że coś jest nie tak między Anną a Mateuszem. Skonfrontował Mateusza prywatnie, domagając się wyjaśnień, ale ten zbył pytania. Mimo to brat Anny stał się podejrzliwy i zaczął uważniej obserwować ich relacje. Tymczasem Anna podjęła ważną decyzję – zmierzyć się ze swoim małżeństwem. Poszła do Tomasza, aby szczerze porozmawiać o dystansie, który się między nimi pojawił. W trakcie rozmowy Tomasz wyznał, że także odczuwał, iż ich małżeństwo od lat traciło na bliskości, ale nie wiedział, jak ożywić tę relację. Anna. Tomaszu, jeśli chcemy być razem, musimy się na nowo połączyć. Musimy być wobec siebie szczerzy. Tomasz, z poważnym spojrzeniem. Chcę tego, Anno. Nie chcę cię stracić. Pracujmy nad tym. Anna postanowiła dać małżeństwu drugą szansę, ale wiedziała, że będzie to wymagało prawdziwego wysiłku. Zerwała też kontakt z Mateuszem, ignorując jego wiadomości i odmawiając spotkań. Mateusz, zraniony i sfrustrowany, postanowił ruszyć dalej. Przyjął pracę w Berlinie i oddalił się od Warszawy, wysyłając Annie ostatnią wiadomość.
Mateusz, zawsze będę cię pamiętał, ale może tak będzie najlepiej dla nas obojga. Żegnaj, ciociu Anno. Decyzja Mateusza o wyjeździe przyniosła Annie ulgę, ale i ciężar. Skupiła się na odbudowie swojego życia z Tomaszem, choć nadal nosiła w sobie poczucie winy za to, co się wydarzyło. Podczas jednej z rodzinnych kolacji Jakub wspomniał o wyjeździe Mateusza, patrząc znacząco na Annę. Jakub, mówiąc nie wprost. Wiesz, Mateusz wydawał się taki zagubiony, zanim wyjechał. Cieszę się, że znalazł swój kierunek. Anna odczuła ciężar słów Jakuba, ale zachowała spokój. Wiedziała, że decyzja Mateusza o wyjeździe była najlepsza dla wszystkich, choć miała swoją cenę emocjonalną. Z czasem Anna i Tomasz zdołali odbudować swoje małżeństwo. Zaczęli ponownie razem wychodzić, uczestniczyć w wydarzeniach kulturalnych i na nowo odkrywać wspólne zainteresowania. Anna poświęciła się też pracy, wykorzystując to doświadczenie do refleksji nad swoimi wyborami. Pod nieobecność Mateusza Anna znalazła nową równowagę. Nikomu nigdy nie opowiedziała o pocałunku, ani o tym, co się wydarzyło między nimi. Historia stała się głęboko skrywanym sekretem, cichym przypomnieniem o złożoności pragnień i moralności. Kilka miesięcy później Anna otrzymała wiadomość od Mateusza ze zdjęciem. Uśmiechał się na nim, stojąc wśród kolegów w Berlinie, wyglądając na szczęśliwego i spełnionego. Nie odpowiadając, Anna zapisała zdjęcie w folderze w telefonie i spojrzała przez okno swojego biura. Z lekkim uśmiechem wyszeptała do siebie: Anna. Niektóre historie muszą się skończyć, aby inne mogły się rozpocząć. Anna zdecydowała się iść naprzód, koncentrując się na tym, co naprawdę się liczyło. Swojej rodzinie, swoim małżeństwie i przede wszystkim swoim wewnętrznym spokoju.